Nazywam się Przemek Bartnik, od 18 lat prowadzę stronę jamesbond.com.pl, a od kilku lat tworzę również alternatywne plakaty do serii, które mogliście oglądać przed wejściem na seans. Ci z Państwa, którzy znają nasze podcasty z James Bond Team.pl, które prowadzę razem z moim przyjacielem Marcinem Taderą z innej strony o Bondzie, pewnie są w tej chwili przerażeni, bo opowiadanie o jednym filmie zajmuje nam zazwyczaj 5 godzin i kilka odcinków. Tutaj poproszono mnie o ograniczenie się do 15 minut. Tak więc postaram się dać Państwu już niedługo obejrzeć film. Roger Moore bardzo szybko ustąpił miejsca w moim prywatnym rankingu Seanowi Conneremu, który króluje na podium do dnia dzisiejszego. I tym samym chciałbym zacząć od szybkiej ankiety. Seana. Zanim powiem kilka słów o kulisach, żyje się tylko dwa razy, chciałbym zwrócić Waszą uwagę na pewną bliską mi kwestię, a mianowicie plakaty. Od pierwszej części aż po 15. film z serii to istne arcydzieła. Zazwyczaj ręcznie malowane, przepiękne kompozycje, niesamowite kolory, fantastyczne pomysły twórców. Abstrahując od samych walorów artystycznych i wizualnych, to wypracowały one coś takiego jak poza Jamesa Bonda. Nie wiem, czy wiedzą Państwo, o czym mówię, ale na pewno noga przeplata nogę, łokieć podtrzymuje rękę, pistolet i uśmiech, który zwala z nóg zarówno kobiety, jak i facetów. Tej pozy nigdy nie widzimy w filmach, a jest ona niesamowicie kultowa i wszyscy doskonale ją znają. Na plakatach zawsze była obecna też pewna umowność, komiksowość, niezniszczalność. Oczywiście to też jest widoczne w filmach, szczególnie w erze Rogera Moore'a, ale Frank McCarthy i Robert McGuinness, twórcy m.in. właśnie tego plakatu, który mam na koszulce, wypracowali ten sposób już przy Thunderballu czy You Only Live Twice właśnie. Sean Connery przechadzający się na skraju wulkanu, mający za nic czyhające niebezpieczeństwa, czy nawet prawa grawitacji. To moim zdaniem bardzo mocno ukształtowało wizerunek Bonda jako bohatera znanego na całym świecie. Sztuka plakatu bardzo często jest niesprawiedliwie pomijana przy odpowiedzi na pytanie, skąd ta olbrzymia popularność Bonda. Ja jestem zdania, że to w zasadzie ona stworzyła z Bonda takiego właśnie superbohatera.